Czuwajcie, witajcie w Teatro Greco w Taorminie. Piękny teatr z czasów hellenistycznych, który był zbudowany w sposób odwrotny niż większość teatrów z czasów hellenistycznych, ale oczywiście wykorzystano wszelkie dostępne techniki stosowane przy tego typu budowlach i materiały. Zobaczcie, jeżeli wam się wydaje, że to jest takie proste i łatwe, to zobaczcie, skąd były materiały. Z Italii tylko część, a resztę tych marmurów pochodziło z zupełnie innych części Europy. A tutaj kapitele i tutaj ten koryncki, czyli taki charakterystyczny liść akantu. Tu joński, te baranów rogi baranie. No tutaj jest, to jest typowy koryncki. Ten jest typowy koryncki, a ten jest tu już trochę zmodyfikowany. Widzicie? Ta góra już jest zmodyfikowana, a tutaj typowy liść akantu. Akant to taki chwast, taki chwaster. Oczywiście rzymska cegła, płaska rzymska cegła. Tu widzimy to. Jak chcecie poznawać budowle budowane w starożytności, to po tych cegłach. Tutaj oczywiście patrzycie, o, to jest to uzupełnienie. No i sam teatr robi niesamowite wrażenie. Podniesione te kolumny oczywiście po kolejnych trzęsieniach ziemi. To najsłynniejsze oczywiście pamiętacie, 1693 Sam amfiteatr ma 109 metrów średnicy, 19 tysięcy widzów tu się mieści. Zobaczcie. To jest scena, a tutaj jest to, co jest jakże ważne, czyli ta obsługa techniczna. To było bardzo ważne. No, widzom nawet nie przychodzi do głowy, ile pomocników jest potrzebnych do tego, żeby aktor wreszcie mógł nas zachwycić swoją przemową. To wygląda naprawdę cudownie, a to uczucie cudowności będzie wzrastało i osiągnie swoje apogeum. O, teraz, w momencie, kiedy w prześwicie widzimy niesamowitą Etnę. Taormina to jest miejsce, gdzie odbywają się w sezonie letnim od czasu do czasu spektakle. No nie ukrywam, że bardzo bym chciał zobaczyć tragedię albo komedię grecką w oryginale, czyli w tej w klasycznej Grece. Dobrze, pozdrawiam Was. Jak zwykle jestem pozytywnie nakręcony i te europejskie takie ślady we mnie wzmacniają się. Grecka kultura, rzymskie prawo, chrześcijaństwo. No ale oczywiście ludzie muszą <laughs> jeszcze tutaj pobaraszkować, zrobić kłopot ochronie i wchodzą coraz to wyżej. Pozdrawiam Was z tego niesamowitego miejsca, jakim jest Teatro Greco w Taorminie.